Wojtek Janusz wraca na gościnne progi organizacji Fight Exclusive Night po krótkim pobycie w KSW. No i co, na starych śmieciach? Czy raczej jest tak, że to doświadczenie z KSW spożytkujesz teraz?
Oczywiście, że doświadczenie z KSW spożytkuję. Każde doświadczenie staram się pożytkować dobrze i zbieram je cały czas, cały czas i wydaje mi się, że sobota będzie super.
Ostróda jest szczęśliwa dla ciebie, wygrana wcześniej z Gutowskim i to w bardzo efektownym stylu. Teraz na co liczysz? Bo Łukasz Klinger to jest zawodnik, można powiedzieć, z polskiego rynku, ale i nie z polskiego rynku. W większości trenujący na brytyjskim rynku, więc porównanie stylów gdzieś tam nasuwa się dość, dość oczywiste.
Oczekuję bardzo dobrej walki i oczywiście zwycięstwa mojego i zrobię wszystko, żeby zwyciężyć. Tak, Łukasz Klinger no, jest zawodnikiem, jest Polakiem, ale trenuje na co dzień chyba w Londynie, tak? I stamtąd też przyleci tutaj na naszą walkę, więc no fajnie, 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 że jakby to powiedzieć, no zawodnik spoza granic naszych.
Też chyba byłeś kiedyś przymierzany do niego, o ile się nie mylę, organizacja Fight Exclusive Night gdzieś planowała ten pojedynek. To jest powrót chyba do pomysłu tego, czy w innej organizacji.
Byliśmy już dwa razy w sumie zestawiani. Raz byliśmy zestawiani chyba w 2015 roku na takiej mniejszej gali Arena, Gladiator Arena i też na Fenie w Szczecinie byliśmy zestawiani. Tam akurat na Fenie w Szczecinie, no to z mojej kontuzji nie odbyła się ta walka. No ale do 3 razy sztuka, więc w sobotę się widzimy.
W takim razie czego mogę ci życzyć? Bo rozumiem, że waga jest wszystko ok. Nie ma żadnego problemu ze zbijaniem chyba, nie?
Tak, jeżeli chodzi o wagę, to jest wszystko w porządku. Wiadomo, że no jeszcze swoje ważę, ale już no, od dzisiaj taki się zacznie okres, już, że będziemy schodzić, więc wagę zawsze wypełniałem i tak samo będzie tym razem. Czego życzyć? No powodzenia, dobrej walki, szczęścia, zdrowia i wygranej.
I żeby nikomu się nic nie stało, to jest najważniejsze, żebyście w dobrym zdrowiu opuszczali oktagon i każdy był zadowolony ze swojego występu.
Dokładnie.
Wojciech Janusz, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.